Siema, z tej strony Kacper, wraz ze mną jest poza kadrami.
Siema, Damian 90.
Damian wystarczy. W sumie to nie ma na imię Damian. Zdradziłem jego sekret.
Jaki?
No, że nie masz na imię Damian.
No co z tego?
Nie, nie wiem.
Ale na tym koncie mam premium, ale co?
A to nie jest twoje premium.
Nie, mojego brata. <laughs>
A widzisz.
No. Ale mu premium za darmo.
O, dobra, działa.
Ale też powiem sekret.
No.
Ej, nagrywasz nadal?
Nie.
No to nie.
A co chciałeś powiedzieć? Oni już o tym wiedzą.
Tak?
No. Wiesz, że ja to nagrywałem?
Co?
No to.
Że?
No to, co powiedziałeś.
Wiem.
No i to by mogę wyciszyć. <laughs>
No.
Ale ja jestem podły, no nie. Nie no, nie wyciszę, niech wiedzą, jaki był mój kanał. I jak ty nadal na mnie mówisz.
Nie ten.
Nie mów tak. To jest już przeszłość. W sumie w Minecrafcie nadal mam taki nick, ale okej.
<laughs> No właśnie. A co to w ogóle? W ogóle teraz co ty nagrywasz?
GTA. Oj, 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 oj.
Nagrałeś GTA, jak ja nie jestem na GTA, no super.
No bo nie chciałeś nagrywać i co?
No dobra, bo ja coś innego robię tym razem. Ja chcę stąd wyjść.
On już nie kocha nagrywać.
Spoko. Wbijcie na mój kanał, dobra, bo numer 10.
Wiesz, że ja im i tak podam.
Wiem.
Dobra, to robię coś zaraz sensownego. Las Venturas.
7 FPS-ów, bardzo dużo.
Serio?
No. 6. Ale wiesz, nie ma się co dziwić, ten komputer nie jest jakiś ultra super maszyna, no nie. No to nie jest komputer, tylko laptop.
Też mam laptopa i mam na Minecrafcie 70 FPS-ów.
Jakie firmy?
HP?
Co? Aha, HP. Ja mam firmę, która już nie istnieje, no nie.
A jak się nazywa?
A nie powiem, nie powiem, nie będę reklamował.
No, bo to jest do dupy reklama. To do dupy ten strona czy coś.
No.
To mi napisz, chociaż na Skype, jak skończysz nagrywanie.
No.
Bo chciał wiedzieć.
Dobra. Miałem robić coś sensownego. A jak na razie robię nic sensownego.
Zauważyłem.
To chyba będę kończył, no nie?
Nie wiem, że się nagrywa, że już kończysz.
Nie wiem, ale po co mam długie odcinki nagrywać, jak długo się będzie przesyłać i wszystko.
No i przez Camtasia możesz ten? Będzie szybciej.
No tak, wiem, ale po prostu Camtasia, ona... Jaką masz prędkość internetu w ogóle?
Co?
Jaką masz prędkość netu w ogóle?
10 tysięcy megabajtów.
Bo ci uwierzę.
<laughs> 50.
No, a ja mam 10, bo u nas nie uciągnie więcej niż 10.
Nie.
Chcieliśmy mieć 80, chcieliśmy mieć, ale nie uciągnie.
Dlaczego?
No bo takie kable są u nas słabe na wsi.
No cóż, poradzisz. Takie życie.
No a tutaj taka ten, jedna osoba pewna, to powiedziała, że ma ten 10 giga na sekundę, no nie? Ale to koło nas mieszka, to ona nie może mieć więcej niż 10. I ona ma kablowy, no nie? Też z tej samej firmy co ja. Ale więcej nie uciągnie niż tyle, co ja mam, czyli 10. No to byłoby tyle. Lecę jak ptak. Na razie.
Siemano.
Subskrybuj i łapkuj.